Omówienie przypadku. Bóle krzyża u kobiety, czy to spondyloartropatia osiowa? Spondyloartropatia osiowa dotyczy przede wszystkim osób od dwudziestego do czterdziestego piątego roku życia. Najczęściej przebiega jako nawracający ból pośladka albo dolnego odcinka pleców, który potrafi wybudzić w nocy, jest najsilniejszy nad ranem i zmniejsza się wraz z wysiłkiem fizycznym. W tym nagraniu opowiem Państwu o pouczającym przypadku kobiety, która trafiła do mnie w związku z przeprowadzeniem diagnostyki różnicowej bólu w okolicy krzyża. Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Przypominam, że ten podcast ma charakter edukacyjny, a każdy przypadek powinien być interpretowany indywidualnie przez lekarza. Wyobraźcie sobie Państwo kobietę nieco przed czterdziestym rokiem życia, która skarży się na bóle krzyża wybudzające w nocy. W takiej sytuacji przeprowadza się diagnostykę różnicową, aby ustalić przyczynę tej dolegliwości. Jeśli chodzi o cechy, które mogłyby sugerować spondyloartropatię osiową, to poza wybudzaniem w nocy pacjentka podała ponadto bóle w okolicach obu pięt. Jeżeli pacjent z cechami spondyloartropatii osiowej podaje bóle pięt, trzeba się zastanowić, czy może to być zapalenie przyczepów ścięgnistych, który jest tak charakterystyczny dla tej grupy zapaleń stawów, czy może jest to po prostu typowa przyczyna bólu pięt, czyli tak zwane ostrogi, a dokładniej zwyrodnienie czy przyciążenie przyczepu rozcięgna podeszwowego na kości piętowej. Zapalenie przyczepu rozcięgna podeszwowego to częsta dolegliwość, która znacznie częściej tłumaczy nam bóle pięty niż reumatyczne zapalenie przyczepu ścięgna Achillesa. Moim zadaniem było wykluczenie bądź stwierdzenie reumatycznej przyczyny bólu krzyża. Pacjentka na rentgenie stawów krzyżowo-biodrowych nie miała istotnych zmian. To oczywiście nie wyklucza spondyloartropatii osiowej, gdyż dolegliwości mogą występować, mimo że w rentgenie nie ma żadnych utrwalonych zmian. Generalnie panel badań, w tym parametry zapalne, pozostawały w normie. Dodatkowo pacjentka miała ujemny antygen H L A B dwadzieścia siedem, co znowu zmniejsza prawdopodobieństwo, że rozpoznamy spondyloartropatię osiową. W końcu jednak trzeba było zweryfikować podejrzenie i pacjentka była poddana rezonansowi stawów krzyżowo-biodrowych. Tak jak zawsze zwracam uwagę, przed takim badaniem należy co najmniej tydzień nie stosować niesteroidowych leków przeciwzapalnych, takich jak ketoprofen, ibuprofen, diklofenak i tak dalej. Dlatego, że możemy stłumić ewentualny sygnał zapalny ze szpiku znajdującego się w okolicy stawów i przez to wynik będzie fałszywie ujemny, czyli nieprawidłowo nie rozpoznamy choroby. W samym rezonansie stawów krzyżowo-biodrowych nie opisano żadnych cech zapalenia tych stawów. Natomiast w badaniu rezonansu magnetycznego miednicy, które zlecił ginekolog, stwierdzono cechy sugerujące chorobę zwaną endometriozą i ostatecznie za przyczynę dolegliwości bólowych krzyża uznano właśnie endometriozę. Endometrioza to choroba dotycząca miesiączkujących kobiet i najczęściej objawia się jako tępy, rozlany ból okolicy podbrzusza bądź właśnie okolicy krzyżowej. Ten ból nasila się przed miesiączką.
Endometrioza to choroba wynikająca z ektopii, czyli z nieprawidłowego umiejscowienia nabłonka, który normalnie występuje we wnętrzu jamy macicy. I ten nabłonek trochę zachowuje się jak nowotwór, to znaczy nacieka okoliczne tkanki, potrafi rozrosnąć, natomiast nie ma takiego oczywiście destrukcyjnego charakteru jak nowotwór. Natomiast ogniska endometriozy, które mogą być umiejscowione w tylnej części jamy miednicy, mogą imitować mięśniowo-szkieletowe bóle pleców. W przypadku endometriozy typowe leki przeciwzapalne czy przeciwbólowe zwykle dają niewielką poprawę. Oczywiście również fizjoterapia nie przyniesie zasadniczej poprawy. Pierwszym leczeniem endometriozy jest leczenie hormonalne, natomiast endometrioza, podobnie jak spondyloartropatia osiowa, zmniejsza swoje nasilenie wraz z wiekiem. To znaczy, kiedy dojdzie do wygaśnięcia czynności jajników, równocześnie endometrioza ustępuje. Podsumowując, u kobiet w wieku rozrodczym, w szczególności gdy nie stwierdza się obecności antygenu H L A B dwadzieścia siedem oraz nie stwierdza się istotnych zmian w badaniach obrazowych stawów krzyżowo-biodrowych, można wykluczyć spondyloartropatię osiową. W takiej sytuacji należy między innymi skonsultować się z ginekologiem w celu diagnostyki endometriozy. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału i do usłyszenia w następnym podcaście.